Do Juraty przyjeżdżam od jakichś prawie 30 lat, znając wiele miejsc nad polskim morzem. Nie wiem, dlaczego Jurata skradła moje serce tak chyba na zawsze. W tym roku jestem gdzie indziej, dlatego właśnie, że chciałam coś wypróbować i niestety uczciwie muszę powiedzieć, że jest nadal najpiękniejsza właśnie Jurata. Nie umiem powiedzieć, co skradło moje serce. Przyjeżdżam tu z moimi dziećmi od 30 lat i bardzo dobrze się tu czuję. Pamiętam, że w zeszłym roku Jurata tętniła budowami nowych apartamentów. Nie wszystkie niestety według mnie są śliczne i troszeczkę psują no, ten mój sentyment do Juraty sprzed wielu, wielu lat. To znaczy uważam, że fajnie jak się buduje, żeby była jasność. Jestem za nowatorstwem i za rodzeniem się, natomiast nie wszystko jest ładne. Szkoda, że nie ma nadzorcy, który by dyktował przynajmniej w odrobinie jakby styl, który powinien być przyjęty, bo eklektyzm nie jest moim ulubionym, jak to nazwać, to nie stylem, tylko no nie przepadam za eklektyzmem. A niestety, tak jak wszędzie w Polsce, tutaj też go można znaleźć, więc szkoda.